Witam serdecznie. Ten film pokazuje, w jaki sposób brać udział w e-głosowaniu w e-parlamencie. Pierwszym krokiem, jaki należy przeprowadzić, to jest rejestracja na stronie wolniludzie.net. W tym momencie wchodzimy sobie na dowolną wyszukiwarkę, może to być właśnie Google, i wpisujemy adres wolni ludzie net i wciskamy Enter. Interesuje nas w tej chwili tutaj drugi z góry link, ponieważ on prowadzi do strony wolniludzie.net. O, tutaj. Teraz kliknę tutaj lewym przyciskiem myszy. Pojawi się błąd wynikający z tego, że jest to link do starej strony. Więc klikamy tutaj. To nas nie interesuje. Klikamy na stronę główną i jesteśmy przekierowani na stronę główną, na obecną stronę główną. Tutaj należy dokonać teraz rejestracji. Klikamy na zakładkę konto i wybieramy zarejestruj się. Teraz tak, tutaj należy wypełnić pola, więc ja tutaj już mam takie przygotowane pola takiego użytkownika testowego. Imię Jan, nazwisko Kowalski. Nazwę użytkownika tutaj wybieramy sobie dowolną, jakąś taką prostą nazwę. Ja wybieram właśnie skrót imienia, nazwiska połączony. Teraz tutaj wybieramy, w tym momencie tu jest ważna pozycja. Wiele osób pozostawiło tą pozycję niewypełnioną. A jest to bardzo ważne, gdyż na podstawie tego pola będziemy wiedzieli, jak przypisać osobę do którego sejmiku. Tutaj jest lista wszystkich sejmików, które obecnie są utworzone w tym momencie, kiedy to nagrywam. I trzeba po prostu wybrać, w którym sejmiku chcemy należeć, tak. Ja tu wybieram jakiś dowolny sejmik.
Tutaj teraz należy wprowadzić swój adres e-mailowy. Tutaj zatrzymam się chwilkę nad tym adresem, ponieważ są osoby, które na przykład chciałyby zachować na początku swoją anonimowość. I tu jest taka porada właśnie dla tych osób, żeby sobie utworzyć nowego maila, którego Państwo nie używacie do kontaktów ze znajomymi, ponieważ wtedy łatwo by to było rozpoznać, kto głosował, więc proponuję właśnie, jeśli ktoś ma taką potrzebę właśnie anonimowości, to trzeba sobie stworzyć nowego maila, ponieważ po zakończonych głosowaniach wyniki głosowania są jawne i na karcie wyników są podawane właśnie tylko e-maile. Więc jakby tutaj należy właśnie podać takiego maila, którego będziemy chcieli pokazywać, no można powiedzieć, w całej Polsce. Tutaj sobie ustawiamy po prostu hasło i ja tutaj jakieś takie hasło wprowadzę bardzo szybko, bardzo proste w celach testowych. I teraz należy zwrócić uwagę, żeby tutaj się pojawił strong, to znaczy, że hasło jest wystarczająco silne i że mamy pewność, że nikt tego hasła nam nie odgadnie. No tutaj powtarzamy jeszcze raz to hasło. I jeżeli teraz kliknę tutaj na klawisz zarejestruj, to będzie już koniec rejestracji na stronie wolniludzie.net. W tym momencie, kiedy to nagrywam, proszę nie rejestrować się na stronie ivoting.pl, gdyż jeszcze nie jest to przez nas zalecane. Być może kiedy to Państwo już będą oglądali jakiś czas później, no to wtedy już to będzie możliwa ta rejestracja na stronie ivoting.pl. W tej chwili to przeprowadzę na serwerze testowym, który jest identyczny po prostu z tym oryginalnym iVotingiem. Żeby założyć konto, no tutaj trzeba właśnie wprowadzić e-mail, więc ja może tutaj teraz kliknę na zakładkę Zarejestruj się, jesteś nowym użytkownikiem, zarejestruj się. I tak, no oczywiście podajemy ten taki nieprawdziwy, znaczy ja podaję nieprawdziwy adres.
Państwo piszą tutaj swój prawdziwy adres. Ważne jest to, żeby to był ten sam adres, który Państwo używają właśnie w rejestracji na stronie głównej Wolni Ludzie. Jeśli to będzie inny adres, nie będziecie Państwo mogli brać udziału w głosowaniu. Więc to musi być ten sam adres, więc no podajemy tutaj ten nasz adres, tak. Wymyślamy sobie jakieś hasło. Potwierdzamy. Jeszcze raz to hasło. Klikamy na rejestruj i akceptuj regulamin. I to tyle teraz na tym ekranie. Klikamy na dalej. Teraz została informacja podana, że zostaliśmy zarejestrowani. I teraz rejestracja jest potwierdzona na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest potwierdzenie tożsamości poprzez odebranie maila, a drugi sposób poprzez odebranie SMS-a z kodem. Teraz pokazuję na ekranie, jak wygląda mail, który przychodzi od iVotingu po rejestracji nowego użytkownika. Więc otrzymujecie takiego maila, w którym jest tutaj pewien link, który służy do aktywacji. O, ten link konkretnie tutaj jest, konkretnie w tym miejscu. I niestety ten link nie działa, nie można na niego kliknąć lewym przyciskiem myszy, tylko trzeba go zaznaczyć i kliknąć kopiuj. I wtedy jak już to skopiujemy, no to wtedy otwieramy sobie nową zakładkę i wklejamy ten adres tutaj, który tam był, i wciskamy Enter. I otrzymujemy informację, że kod został zweryfikowany poprawnie. Ciach, i to zniknęło zaraz z ekranu. Więc w tym momencie mamy zarejestrowany poprawnie e-mail i teraz możemy już zalogować się na swoje konto na iVotingu, więc wklejam tutaj ten swój po prostu e-mail. Tu reklama zasłania mi. O, jest. Wklejam tutaj sobie mail. Wpisuję swoje hasło, które ustaliłem.
I klikam na przycisk zaloguj się. Więc w tym momencie jesteśmy na zakładce mój profil i tutaj trzeba po prostu sobie ten profil uzupełnić. Więc tak, pomijam krok zdjęcie, ponieważ nie jest istotny w tym momencie. Tutaj wpisujemy nasze dane. Tutaj możemy to pominąć w tym momencie. Albo po prostu wpisać na przykład jeden z tych sejmików, no nie wiem, na przykład Skierniewice albo Kraków. I teraz tak, tutaj <clears throat> jest zakładka telefon, który trzeba po prostu wpisać. I teraz jaki tutaj jest tego cel tej zakładki? Tu wybieramy sobie Polskę. Jaki jest tego cel? Otóż, aby ktoś mógł dokonać głosowania, musi być zautoryzowany, czyli musi być potwierdzona jego tożsamość i to za pomocą tego linku na e-maila i dodatkowo jeszcze za pomocą SMS-a. I teraz tutaj wpisuję mój prawdziwy numer telefonu, gdzie na ten numer telefonu będzie wysłany kod autoryzacyjny. Tutaj teraz pojawi się kwadracik czarny, który ten telefon po prostu wymaże, gdyż nie ma to znaczenia w tym momencie dla tego filmu. I klikamy na klawisz autoryzuj. I teraz otrzymujemy właśnie na telefon SMS-a. Ok, teraz mamy już tego SMS-a. W SMS-ie jest napisane: Witaj w aplikacji iVoting. Twój kod SMS do uwierzytelnienia konta w aplikacji to. I teraz przepisujemy ten kod. Tego nie trzeba zamazywać, bo to jest losowy kod. I klikamy dalej. I mamy kod weryfikacyjny. Dziękujemy. No tutaj wypełniliśmy te dane. Nie klikamy na utwórz profil rozszerzony. Robimy tak, że tutaj należy ustawić sobie powiadomienia. Mi się wydaje, że możemy to pozostawić bez zmian. I klikamy zapisz.
I teraz w tym momencie mamy już zapisane. I jesteśmy jakby gotowi do tego, by przystępować do głosowania. Nasz profil tutaj możemy sobie podejrzeć mój profil. Możemy sobie jakby tutaj uzupełnić potem te informacje. Możemy też kliknąć klawisz zagłosuj. Został utworzony tutaj dla Państwa w celach testowych głosowanie dla regionu Kraków, Sejmiku Kraków. Taki po prostu przykład. I do tego głosowania zostały wybrane dwie osoby. Tutaj ten Jan Kowalski oraz druga osoba Janusz Zagórski. I zostało utworzone to głosowanie dosłownie przed chwilą. I po jego utworzeniu przez tutaj nas, osoby wszystkie, które są zaproszone do tego głosowania, otrzymują maila. Więc tutaj jako Jan Kowalski otrzymałem właśnie maila o tytule iVoting, zaproszenie do wzięcia udziału w głosowaniu z 30 lipca. I tutaj jest napisane, że twój znajomy zaprasza Ciebie tam z takiego sejmiku jakiegoś, powiedzmy, zaprasza Ciebie do udziału w głosowaniu w sejmiku krakowskim. I tutaj jakby jest podany link. O, to jest ten link. Zaczyna się od słowa H, a kończy się tutaj na tej takiej cyfrze, na tej liczbie bardzo długiej. Więc jakby należy skopiować sobie tutaj tą całość do schowka. I teraz są dwie możliwości, jakie mogą Państwo zrobić. Więc tak, pierwsza możliwość chyba jest najbardziej intuicyjna, czyli wchodzicie Państwo na ten serwer iVotingu tutaj i logujecie się Państwo za pomocą swojego właśnie e-maila. No tutaj jakby jest ten mail już wpisany z góry przeze mnie, przez system, więc robię zaloguj się. I jak widać, jest tutaj informacja, że już dla mnie zostało przeznaczone głosowanie. Mam brać udział w głosowaniu.
To głosowanie akurat zostało określone na 60 minut, więc ono się teraz zakończy za 55 minut, więc jakby jest to głosowanie czasowe. Drugim sposobem jest w zasadzie zalogowanie się i po prostu wklejenie tego linku, który tutaj Państwu pokazałem. I wejście też, który prowadzi od razu do tego już do tego głosowania. Jest taka różnica, tutaj taka ważna po prostu uwaga, że należy się zalogować wcześniej. Czyli Państwo muszą i tak tutaj wejść na tą stronę iVoting, podać e-mail i login i dopiero potem mogą wkleić tutaj ten adres, bo głosowanie odbywa się tylko dla osób zalogowanych, więc jakby myślę, że najprostszą rzeczą po prostu jest zobaczenie tego maila i po prostu zalogowanie się na zobaczenie maila i zalogowanie się po prostu na naszą stronę, tutaj tego iVotingu i no i tutaj wiadomo jest, tutaj nie ma żadnej filozofii, tytuł sondażu, pytanie. Tutaj wprowadziliśmy coś takiego. Organizatorem głosowania jest Ruch Wolnych Ludzi. Pytanie, kogo wybierasz na koordynatora? I tutaj proszę Państwa, trzeba sobie wybrać właśnie jedną odpowiedź, bo jest to tak skonstruowane, że wybieramy jedną odpowiedź. I teraz tak, w tym momencie ja sobie tutaj wybieram jedną osobę i teraz tutaj należy wpisać, kto się ma pojawić po prostu na liście, na raporcie do głosowania. Więc tak, ci, którzy chcą, mogą wpisać tutaj prawdziwe swoje dane, ci, którzy chcą zachować anonimowość, mogą wpisać tutaj pseudonim, więc jakiś tam wpisujemy pseudonim taki. Wyrażamy zgodę, tak, lub wybieramy tą opcję, gdzie wybieramy nick, tak, więc możemy po prostu tutaj wpisać pseudonim, możemy zagłosować anonimowo, wpisując tutaj ten nick, albo możemy tutaj wpisać swoje prawdziwe dane. To już zależy od nas. My tutaj jako właśnie organizacja dojdziemy do tego, kto to głosował właśnie po adresie e-mailowym. No i klikamy na klawisz zagłosuj. Teraz klikam. To wyłączę to. Klikam.
I to właściwie koniec <laughs> waszej działalności w tym momencie, na tą chwilkę. Zostało oddane głos w głosowaniu. Czekamy, aż wszystkie osoby zagłosują. Wszystkie dwie tutaj. Więc jakby cała filozofia została zakończona tutaj, cała operacja została zakończona pomyślnie. I teraz czekamy do zakończenia się tego głosowania, które może zakończyć się na przykład możemy ustawić, że zakończy się za tydzień, albo możemy je po prostu zakończyć ręcznie w tym momencie. Jesteśmy tutaj ponownie na wizji. Głosowanie się zakończyło. W tym momencie nie ma żadnych głosowań, dlatego tutaj pod wszystkie jest puste pole. Zakończone głosowania jest tutaj napisane, że jest jedno głosowanie zakończone. I w tym momencie jakby Państwo po zalogowaniu się do iVoting zobaczą wyniki, zobacz wyniki. I tak, sondaż został zakończony, poniżej przedstawiamy wyniki, tytuł głosowania, głosowanie Kraków, organizatorem jest tak tutaj to, co było wcześniej podane. Udzielone odpowiedzi 0% nie wiem, Stefan 0, Jan Kowalski 100%, czyli że jedna osoba głosowała i udzieliła jednej odpowiedzi i to jest 100% wszystkich odpowiedzi i ta osoba podpisała się przy głosowaniu jako Jan Kowalski. Dlatego tutaj widzą Państwo słowo Jan Kowalski, ponieważ wpisaliśmy przy głosowaniu taki podpis. To nie ma nic wspólnego z tym Janem Kowalskim, to jest tylko taki przykład, więc tutaj jest osoba, na którą głosujemy, a tutaj jest osoba, która głosowała, czyli jakby sam na siebie <laughs> głosowaliśmy. I teraz, aby pobrać po prostu protokół, jeśli chcemy, możemy pobrać protokół i klikamy na klawisz pobierz i wtedy tutaj mamy możliwość zobaczenia tego protokołu. I taki protokół otwieramy sobie w formie PDF-a i mamy tutaj oczywiście takie podstawowe dane, jak datę głosowania, temat, tytuł głosowania, jakie było pytanie skierowane, <clears throat> jakie były odpowiedzi. To są trzy odpowiedzi, czy trzy pytania, znaczy się, nie wiem, Stefan Brak, Jan Kowalski i ile udzielono odpowiedzi. Tutaj są 0, 0, 0, bo nie było. I podsumowanie oczywiście, ile osób, ile było uprawnionych, ile było oddało głos i ile zagłosowało. I tak, to mniej więcej to w tyle. Dziękuję za uwagę.